Ale tu to jest limitowane ten, bo on ma taką półkę na Firewood, co nie?
No a ten, co sprzedajesz, ma limitowane to jej wejście, tak?
Tak, limitowane, że nie możesz grindować sobie
Co znaczy grindować, powiedz widzom.
pieniądze, czyli tak w kółko i w kółko zarabiać, tylko jest limitowane codziennie, co nie?
Mhm. Mhm.
Od 8 rano on się otwiera.
Mhm.
Znaczy to jest nasz brat, więc. Talk to Francis. I to jest tak, jakby w matematyce to jest plus 4 plus 4 cały czas, bo jak zawieziesz 3 z tych kawałków, to będzie 8, 18, 18, no, dolarów.
Mhm.
Ile to 18 dolarów na euro albo złoty?
No, euro jest w granicach blisko 1, 1,10, więc 18 dolarów to jest jakieś 17 euro, a na złotych 18 dolarów to będzie jakieś 70 złotych.
Aha. 70? 70. Okej, więc jakby to była polska gra, to było 70 zł i mógłbyś już kupić sobie kiełbaskę.
Takie <laughs> kiełbaskę śląską na grilla. Tak?
No.
No dobrze.
Raczej już jest full.